Siemano, siemano widzowie, to ja PRO_123. Na pewno się zastanawiacie, gdzie ja siedzę. To ja siedzę na takich trybunach z napisem Block Tower. I tutaj jest takie obby, i tutaj jest Block Szpital. I dla tych, co już się domyślają, że gramy dzisiaj w Block Tower 3, to ci, co tak się domyślali i się domyślają, mają rację, bo dzisiaj gramy w Block Tower 3, bo już ja nagrywałem Block Tower 1, Block Tower 2 i teraz nagrywam Block Tower 3. No i nie wiem, czy będę nagrywać Block Tower 4, bo Block Tower 4 nie wychodzi. No, bo już dużo czasu minęło, odkąd powstało Block Tower 3, no a więc są bardzo małe szanse, że pojawi się Block Tower 4. A więc nie wiem, czy ja wam je nagram, bo jeszcze ono nie wyszło, ale mam nadzieję, że wyjdzie i nagram z tego wam film. I na pewno będzie super, bo Block Tower 4... Co jest? Bo od czasu wyjścia Block Tower 3 minęło dużo czasu i jeszcze nie powstaje Block Tower 4, ale okej, może kiedyś powstanie, miejmy taką nadzieję. Nie wiem, dlaczego mam zamazany ekran, a bo teraz jest takie utrudnienie, bo wszystkich częściach Block Tower są różne utrudnienia, już to minęło na szczęście. Ale w każdej części Block Tower są różne utrudnienia. Już jestem wysoko. O, patrzcie! Tam jest start, a ja już tutaj jestem. No idź, ja poczekam. O, prześlij. Okej, no to idę. O. I przeszłem tą przeszkodę. O nie! To jest najtrudniejsze, bo przedtem te białe klocki zadawały nam małe obrażenia, ale teraz one zamieniły się w czerwone, które nam zabierają całe HP, a teraz już są normalnie te białe. Teraz taka przeszkoda.
Coś takiego. To znaczy nie przeszkoda, tylko coś takiego. O, i pyk. I szybko teraz trzeba się spieszyć, bo to zaraz zniknie. O, szybko. Uf, zdążyłem. Na szczęście. No. Ale już jestem daleko normalnie. Co jest? Co to jest? O nie, kwaśny deszcz, najgorsze co mogło być w tej grze. O nie, jeszcze to, jak mam zgadnąć, gdzie jest droga? I tak przeszłem. Szybko, nie, nie! O nie, o nie, zginę, zginę, o nie! A w sumie niech zginę i tak już mnie wpycha na sam koniec. O, zginąłem, ale... I do tego mnie wypychało tutaj. Ale w sumie dobrze, że mnie wypychało, bo wiedziałem, że i tak zginę. No, znowuż przechodzę to od początku, jakby nigdy nic. No tak w ogóle nie bądź pałuwa, zostaw lajka i zostaw suba. Zostaw suba, jeżeli ty mnie oglądasz, ale bez suba, albo widzisz mnie pierwszy raz. No a tak w ogóle dziękuję za 333 suby. Bardzo wam dziękuję. No możesz iść. Co jest? Czemu my tańczymy i mamy ekran, jakbyśmy byli pijani? No przechodź, pozwalam ci przejść. No przechodź. Nie wiem, dlaczego ja tańczę. I wszyscy też tańczą. Jakaś tańcząca impreza 2, tak się nazywa to utrudnienie. No przechodźcie, ja wam pozwalam. O, minęło to. W ogóle tutaj są niewidzialne bloki. To super. O, oni też o tym wiedzą. W sumie je bardzo dobrze widać. Patrzcie, każdy je widzi. No to znowuż przechodzimy. A jeśli tego wy nie umiecie, to tutaj jest ukryta drabinka, ale też jest słabo schowana i też ją każdy widzi. Teraz to, okej. Tak, o nie, ona spadła. O, a teraz coś takiego. Błagnuk, chodź rękami. A Człowieku, myślisz, że ja doskoczę chodząc tylko rękoma? Patrz, już jedna tam zginęła. No to jak ja niby mam to przeskoczyć, skoro mam tylko ręce? Nie no, teraz my wyglądamy tak jak goryle w tej grze Gorilla, tak. Bo jest taka gra i w tej grze jest się gorylem, który nie ma nóg, tylko ma ręce. No, o, nareszcie mamy te nogi, to super, bo bez nich byśmy tego nie przeszli. No. Teraz przechodzę to, o, i teraz te. O, hop. Dlaczego to zniknęło? A, bo trzeba nacisnąć ten przycisk i wtedy szybko trzeba przejść, zanim to zniknie. Okej. To szybko przechodzimy. O, szybko, szybko. Zablokuj. Schron zostanie zablokowany na 60 sekund. To dobrze, że w tym schronie się nie schowałem teraz przed chwilą, tylko robiłem to, bo bym został zablokowany tam na minutę. O, patrzcie, tam jest zamknięte. Gość chce tam wejść, a nie może, bo jest zablokowane. Jakiś gość. No to jest zablokowane, poczekaj minutę, a tam wejdziesz. Nie wiem, co on łowi, chce wejść, ale widocznie nie wie, że trzeba czekać jedną minutę, aż to otworzą, a więc nie wiem, co on tam łowi. A teraz jakie będzie utrudnienie? O, już robi to robi. Czemu znowuż nie mam nóg? Powiedzcie mi, jak mam to przeskoczyć, nie mając nóg? Nie no, dziwne są te wyzwania. O, i tak przeskoczyłem. Czemu tutaj jest coś takiego? Nie wiem. Chyba to zabija. O, schłony są odblokowane. To super. O, mam te nogi nareszcie moje. O, i teraz idziemy po tym, o. I hop. Już nie, już przeszłem tą przeszkodę. O, i tą też. Ej, ja dużo razy grałem w Block Tower 3 i nigdy nie zaszłem tak daleko. O, mamy zgadnąć, co to.
Chyba to jest łyba. XDDDDDDD. Patrzcie. Mamy zgadnąć, co to jest. I tutaj jest łyba albo ptak. No to oczywiście, że to jest ptak. O nie, burza, najgorsze, co mogłoby być. Prawie mnie wtedy strzelił piorun. Szybko się schowam w tym schłonie, bo jest otwarty. I tutaj te pioruny w tych schłonach nie strzelają. To super. I poczekam tutaj. No, aż ta burza minie. O, minęła. O. I chodzę sobie. O. Nigdy tak daleko nie byłem. O nie, spadam! O nie! Spadłem! Błach! I do tego ja zabiłem się. Normalnie tutaj byłem prawie na samym końcu i spadłem i do tego umarłem. Ale i tak już kończę film, bo już minęło 10 minut, a moje filmy trwają maksymalnie 10 minut, ale czasami dłuższe się zdawają, ale najczęściej są 10-minutowe na moim kanale, a więc to już koniec tego filmu. Mam nadzieję, że wam się bardzo podobał. O, podobny do mnie on jest, a więc to już koniec tego filmu, a więc bajo jajo widzowie, widzimy się za tydzień, bajo jajo.